Burzyć i postawić nowe, zaaranżować, żeby to było ładnie.
Mhm.
No. Jakieś drzewa, krzewy posadzić, zbiornik oczyścić.
A to stąd woda wpływa. Ale tu jest sypiasta woda.
To
Jesteśmy teraz tutaj.
drzewska powycinali. No to jest spokojna, wiesz, jak ktoś jest introwertykiem, to mógłby się odnaleźć.
No.
Fotkę.
Wiesz, jak ktoś lubi ciszę i spokój, to tutaj by się odnalazł.
No, dokładnie. Będziemy morsować w tym akwenie. No i tu ciężko by było mnie zachęcić do wejścia tutaj. Chodźcie. A pani tak, o, trzech chłopów może się załatwił między drzewami. Trzy dziury, jeszcze tego nie miała. O, poczekajcie. Ładnie słychać, nie? Jest spad wodny.
Ciekawe, co te znaki oznaczają.
Proszę?
Te pomarańczowe.
Do wycięcia. O, myślę o tym.
Jeżeli są to wszystkie drzewka, jak już po drzewie, być może w las.
Nie, to kamień.
Wszak też jak ninja.
Ja zobaczę, może tam coś z tyłu jest.
No zobacz, co tam będzie.
No. Jest tu Maciej. Ci powiem, jest trochę, zobacz, ty.
Powycinali.
Jest tam, zobacz, tam też jest jakiś punkt chyba. Ale w dół.
Jak na sankach zjechać, no to masz 2 kilo w gaciach od razu.
Jakby nie było drzew czy co, to jeszcze kit, ale z tymi drzewami to nie ma opcji. Jeszcze by prosto nawierzchnia było.
Dało wdrapać na górę.
Co, idziemy zobaczyć, nie? Tam.
No, koło i wracamy.
O, no, bo to też nie ma co.
No, tu coś tego. A co to tu jest?
Widokowe.
Ty, pa jak tu stromo, ja pierdolę. No. I tu już zejdziesz jeszcze.
Na górę.
Tu coś jest jeszcze. Masakra. Taki spad. Dobra, tu coś jest.
Żeby utrudniało zdobycie.
Masakra.
To jest chyba najniżej.
No, tu jest.
Ale i tak trzeba kurwa wytrzasy. Na strażaka.
Ja ciebie. Masakra.
Relacja, wideo.
Ta, witamy, jesteśmy tu.
W Mściwojowie.
Ta, na jeziorku jest bardzo fajnie, cieplutka woda. Zapraszamy serdecznie.
Miało być słońce.
Miało być słońce, rano było.
I się zmyło.
Ta. A tu takie inne widoki. Nie widać końca, kawałek.
I pomorsowane.
Tu się już trochę korek zrobił.